Druga rzecz, wszyscy o tym mówią, core, zintegrowany system stabilizacji. Najczęstszy problem, jeśli chodzi o core, będzie polegał na tym, że my nie aktywujemy mięśnia wielodzielnego. Ponieważ wszyscy wiedzą, i nie wiem dlaczego się utarło, że core to są mięśnie brzucha, mięsień poprzeczny i wszyscy łupią poprzeczny i wszyscy robią planki i wszyscy robią jakieś dziwne, tak, aktywności. Natomiast zobaczcie, zintegrowany system, ponieważ to jest przepona, czyli zobaczcie, przepona, część zintegrowanego systemu, wzorzec oddechowy, zazębia nam się. Mięsień poprzeczny, mięśnie dna miednicy, bardzo często kobiety mają problem, mięśnie skośne, tutaj nie pokazane, one sobie idą tu, i mięsień wielodzielny, który jest na przestrzeni odcinka lędźwiowego. I to jest taki święty graal pracy z dyskopatią. Więc mamy dwie funkcje, elongacja i przeciwdziałanie rotacji. I teraz, jeżeli nauczycie waszego klienta z dyskopatią utrzymywać prawidłową aktywność systemu stabilizacji, angażować mięsień wielodzielny, to tak naprawdę macie załatwione 80% roboty. Już Wam mówię dlaczego. Zobaczcie. Na początku mówiliśmy dyskopatia, zaburzenie odżywienia krążka międzykręgowego. Krążek międzykręgowy jest odżywiany tak jak gąbka, tak? Czyli musimy mieć ruch, musimy mieć siły ściskające, odbarczające. W momencie, kiedy mamy niewydolny system stabilizacji, to człowiek się kompresuje. To dźwigam coś, unoszę coś nad głowę, nie mam wydłużonego kręgosłupa, kompresuję. Siedzę przy biurku kilka, kilkanaście godzin, kompresuję. Więc ten krążek międzykręgowy cały czas jest tak. Robię jakieś ćwiczenia, schylam się do przodu, mam kompresję na kręgi, więc moje jądro miażdżyste, czyli ten żelek w środku, będzie mieć tendencję do większego, nie chcę używać tego słowa, ale wysuwania się do tyłu. Jeżeli aktywuję system stabilizacji, to załatwia mi to sprawę, bo kładę się, rozluźnia mi się wszystko, jakaś tam kompresja zachodzi, krążek się wyciska. Angażuję system stabilizacji, gąbka się rozpręża, zachodzi wymiana krwi, działam przeciwzapalnie, tak? I teraz pierwsza rzecz, jaką powinniście zrobić po wzorcu oddechowym, jeżeli uczycie i pracujecie ze swoim klientem, to jest nauka ustawienia go w poprawnej pozycji wyjściowej do ćwiczeń. Jeśli chodzi o pozycję stojącą, bo nie mamy czasu, żeby omówić wszystkie pozycje, będzie to bardzo łatwe. Ustaw stopy na szerokość kolców biodrowych, podkreślam kolców biodrowych, nie bioder, ok?
Wkręć stopy na zewnątrz. Co tutaj robimy? Angażujemy mięśnie pośladkowe, czyli tworzymy w miednicy taką podstawę, żeby nasz kręgosłup ustawił się w dobrej pozycji w następnym etapie. I teraz różnie się mówi. Na zajęciach używacie takich słów typu wciągnij brzuch, podwiń pępek, pępek do kręgosłupa, kieruj miednicę przód, tył, coś tam. Jest to trudne. Dla osoby, która ma dyskopatię, ma zaburzone poczucie własnego ciała w przestrzeni, ma zaburzone wzorce ruchowe. Ja kiedyś byłam u Kasi na zajęciach kilkukrotnie, zanim zaczęłam trenować i jak słyszałam pępek do kręgosłupa, to się zastanawiałam, o co chodzi po prostu. To nie znaczy, że to jest zła komenda, ale to jest trudna komenda dla osób, które mają zaburzony wzorzec, tak, systemu stabilizacji. Funkcja systemu stabilizacji, wydłużenie kręgosłupa. Wyobraź sobie, że masz sznurek. Spójrz się prosto. Wyciągnij kręgosłup. Barki obniż. Bardzo często tak się dzieje, nie? I to jest wsio. Część osób będzie stała przy wydłużeniu kręgosłupa bardziej tu. Nie korygujcie tego na siłę, to jest ich fizjologia. Część osób będzie stała bardziej tu, ale jeżeli wprowadzicie komponent wydłuż kręgosłup, to w ten sposób już aktywujecie mięsień wielodzielny i system stabilizacji i zabezpieczacie kręgosłup. I teraz oczywiście to nie znaczy, że to Wam rozwiąże cały problem i idziemy i 80 kilo na martwy ciąg, tak? Zasuwamy. Ale to jest podstawa do bezpiecznej pracy z Waszym klientem. Jeżeli ustawiamy się w klęku podpartym, obowiązuje ta sama zasada. Wydłuż kręgosłup. Jeżeli leżymy, koryguję ustawienie głowy, wyobraź sobie, że wydłużasz kręgosłup. Napięcie mięśnia wielodzielnego to nie jest takie napięcie, że ja się nie ruszę, tak? To jest napięcie, które zabezpieczy plecy, ale umożliwi, trzymaj kręgosłup, zrób skłon do przodu. Zroluj. Zroluj plecy. Zroluj plecy. Ok. Może się pochylać, nie wypadnie mu dysk. Jeżeli utrzyma wydłużenie kręgosłupa i wróć, niebezpieczeństwo, że jemu coś strzeli w tych plecach, jest bardzo niewielkie. I teraz to się wydaje takie łatwe, dzięki Kacper, to się wydaje takie łatwe oczywiście, jak pracujemy z człowiekiem, który jest sprawny, który trenuje, który ma świadomość swojego ciała. Natomiast ustawienie waszego klienta w tej pozycji czasem będzie to kwestia kilku, kilkunastu treningów, tak? Żeby go w ogóle nauczyć, bo stanie wam tak, bo stanie wam tak, bo gdzieś tam się zgarbi, tak? Ale to, co musicie wynieść i zapamiętać z tego wykładu, to to, żeby aktywować zintegrowany system stabilizacji, dodajemy opcję elongacji wydłużenia kręgosłupa. Ok?
No i oczywiście ćwiczenia, które możecie wprowadzić, tak? Utrzymanie napięcia, wydłużenia kręgosłupa. Tu oczywiście tego nie widać, tak? Ale nie chodzi o to, żeby z całej siły wcisnąć lędźwia, tylko żeby złapać kontakt, wydłużyć kręgosłup, na wydechu przenieść piłkę za siebie. To jest jedno z podstawowych, prostych ćwiczeń. Nie unosimy na początku stóp. Zobaczcie, zamykam obwód, stopy są oparte, ponieważ gdyby nie było tej ściany, automatycznie włączyłabym, jeżeli mam dyskopatię, mam osłabiony mięsień wielodzielny, automatycznie włączyłabym zginacze biodra, które pociągnęłyby moje plecy tak. Przed chwilą byłam na warsztatach u Łukasza Raruga, robiliśmy to ćwiczenie właśnie w wersji bez oparcia. Ja jako osoba, która jest powiedzmy średnio sprawna, ale ciągle mam coś do roboty z wielodzielnym, po wykonaniu kilkunastu powtórzeń odczuwałam bolesność, ponieważ nie miałam zamkniętego łańcucha, tak? Więc Wy też musicie pamiętać o tym, że ten klient z dyskopatią to jest taki klient, na którego troszeczkę chuchamy, dmuchamy i zaczynamy od bardzo, bardzo, bardzo prostych wzorców. Jeżeli tu nabierze płynności, no to wtedy dopiero przechodzimy we wzorce bardziej skomplikowane. Odrywamy jedną nogę, unosimy nogi, tak? Antyrotacja, wydłuż kręgosłup, na wydechu przeciwdziałaj taśmie, która będzie Cię ściągać w bok, tak? Robimy to obustronnie. To ćwiczenie znacie, ono nie jest skomplikowane. Wzorce rotacji. Jeżeli mamy tu zapewnioną kontrolę, możemy zacząć wprowadzać ruch. Ruch przeciw jakiemuś tam oporowi. I Wy musicie też pamiętać, że funkcją mięśnia wielodzielnego jest antyrotacja, ale my na co dzień poruszamy się po diagonalnych, tak? Zobaczcie, jak dużo ćwiczeń, które wykonujecie na sali fitness, tudzież z waszymi klientami albo aktywności sportowych, to są aktywności rotacyjne. Więc jak wyćwiczycie to i wydłużenie pleców, to spokojnie możecie dawać bezpieczne rotacje. I wtedy nie zadzieje się taka rzecz, o której może pamiętacie, może już nie pamiętacie, o której mówiliśmy na początku wykładu, że pierścień włóknisty, który jest spiralnie ułożony, Wam się rozerwie, ponieważ Wy przez elongację kręgosłupa zabezpieczacie go i na to dopiero nakładacie ruchomość. Nie? Trening core. Trening core u Waszych podopiecznych z dyskopatią powinien być tak prosty, jak to możliwe. Powinien być wymagający, ale minimalnie. Budujecie sprawność z tymi ludźmi cegiełka po cegiełce. Nie wiem, jaka jest zasadność ogólnie wykonania tego ćwiczenia, co ono ma ćwiczyć oprócz równowagi. W każdym razie im mniej, tym lepiej i przyjdzie czas na skomplikowane wzorce ruchowe. Przyjdzie czas na martwe ciągi, przyjdzie czas na przysiady z obciążeniem, jak wyrobicie sobie podstawy. Ok? Bardziej funkcjonalnym ćwiczeniem będzie na przykład tureckie wstawanie niż to, co widzieliśmy poprzednio, tak?
I na koniec mobilność. Wasz klient musi mieć mobilny odcinek lędźwiowy, wasz klient musi mieć mobilne biodro. I tu nie będziemy się zatrzymywać, ponieważ wy znacie te ćwiczenia, tak? Znowu, kluczem jest prostota. Im prościej, tym lepiej. Na początku łańcuchy zamknięte, czyli klęk, poczucie w ogóle, czym jest odcinek lędźwiowy i że można tam ruszać, bo wasi klienci przyjdą zabetonowani. I później wzorce miednicy, wzorce rotacji bioder. Podsumowując, ma nie boleć. Jeżeli klient zgłasza Wam ból, to znaczy, że coś jest nie tak. To znaczy, że trzeba ćwiczenie zmienić, to znaczy, że trzeba przerwać je. I nie może być takiej sytuacji, że mówicie, to wytrzymaj jeszcze, to zrobimy jeszcze, jeszcze 3 powtórzenia. Klient, który zgłasza, że ma dyskopatię, że ma problemy kręgosłupowe, jego nie ma prawa boleć wasz trening. Jeżeli boli rotacja w prawo, zróbcie w lewo, sprawdźcie, tak? Ćwiczcie jednostronnie. Zmniejszcie intensywność. Dodajcie punkt podporu. Nie ma prawa boleć. Prawidłowa pozycja wyjściowa, czyli aktywacja systemu stabilizacji, stopniowe zwiększanie obciążeń. Tutaj bardzo delikatnie, tak? To, że ktoś może podnieść 80 kg, to nie znaczy, że powinien od razu. No i mobilność odcinka lędźwiowego i bioder. I teraz jeżeli zadbacie o te zasady pracy, jeżeli znajdziecie sobie w tym kontekście zasób ćwiczeń, jeżeli teraz mam nadzieję po tym wykładzie będziecie rozumieć jeszcze bardziej, co tam się dzieje w tych plecach, co to znaczy ta dyskopatia, to z sukcesem będziecie w stanie pracować z trudnymi klientami. Dziękuję.
Z nami zostaniesz trenerem personalnym z międzynarodowymi uprawnieniami REPS. Więcej informacji na profifitness.com.pl.